Radny. Radny Tyrka.
Pytanie do panów wójtów. Czy w tym roku będzie organizowany wzorem zeszłego roku bieg uliczny w Suchym Lesie? W jakim czasie? To jest pytanie od mieszkańców.
Od razu? Tak, druga edycja tego biegu będzie organizowana 22 czerwca w niedzielę, chyba o godzinie 10. Gmina ogłosiła konkurs na organizację tego biegu.
We formule takiej, jak było w zeszłym roku, tak?
Tak, do 1000 osób.
Dziękuję. Kto dalej z Państwa radnych?
10 km i 5 km.
Radna Niewczas, proszę.
Ja mam pytanie odnośnie przy okazji remontu budynku po ośrodku, po bibliotece, czy jest uwzględniony, czy będzie uwzględniony również modernizacja terenu przyległego? Chodzi mi szczególnie o tą zieleń, która już nie jest zielenią ozdobną. Zresztą wczoraj na komisji też również o tym była mowa. Czy jest to w planach?
Tak. Tak, oczywiście przód, bo mówimy o froncie budynku, o bodajże dwóch czy trzech drzewach, które tam rosną, które no prawdopodobnie należałoby wyciąć, ponieważ one w tej chwili zaczynają wrastać w budynek, całkowicie zacieniają od strony właśnie południowej, zacieniają front, gdzie jest 8 okien. No i myślimy o tym, żeby po prostu ten przód już nie organizować tej zieleni na tym kwietniku, gdzie są te róże przycięte w tej chwili, a po prostu zabudować to jakąś kostką granitową lub piaskową i ewentualnie postawić 3 albo 4 klomby takie przenośne i to wszystko. Natomiast rozszerzając to pytanie, pozwolę sobie rozszerzyć to pytanie i jednocześnie odpowiedzieć na nie, czy będzie, bo aż się prosi, żeby była zagospodarowana działka obok, bo mamy mały parking i potem mamy tą działkę, która jest obok, która należy w tej chwili do gminy. Tak, chcielibyśmy to zagospodarować. Chcielibyśmy to zagospodarować, pamiętając jednak o tym, że tam jest zrealizowany plan miejscowy pod rozbudowę skrzyżowania Rolna i Bogusławskiego. Działkę przeznaczyć tylko i wyłącznie na zieleń publiczną i parkingi, bez żadnych usług, ale w tej chwili razem z kolegą przygotowujemy taki projekt, mamy spotkanie nawet z inwestorem, który chciałby w dole tej działki, czy w narożniku tej działki zrealizować Taką bezdotykową myjnię, ale wykonać za gminę utwardzenie z kostki tej działki.
Ale nie miał być tam czasem ryneczek?
Tak, ale mówimy, tak, ja się zgadzam z tym, że należy ten przód całkowicie zostawić jako wolny, natomiast ta działka schodzi z takim mocnym, ostrym skosem w głąb. Nie, ja mówię tylko o tym, że my tego nie wykonamy. Znaczy my nie mamy utwardzenia tej, znaczy nie mamy tego w ogóle w projekcie budżetu. I prawdopodobnie tego nie będziemy robili. Jeżeli koncepcja, o której tu wspomniałem, wyprzedzająco oczywiście, pokazałaby taką możliwość i przedstawilibyśmy to Państwu, no to po prostu chcielibyśmy w ten sposób to zorganizować.
Panie wójcie, ale jeszcze niedawno pamiętam, była tam mowa, że tam będzie zorganizowany ryneczek zielony.
Ale o rynku.
Nie będzie, ponieważ nie ma środków.
Tak, no ale
Tak, ale oczywiście mówimy o tej części, która jest w dół, schodząc z parkingu przy Ośrodku Kultury, jak najbardziej, tuż przy rondzie. Natomiast jeszcze pozostaje około 800-900 metrów z tyłu za samym Domem Kultury, które można by przeznaczyć na taką rodzaju działalność. I moim zdaniem no nie musielibyśmy wydawać tych 600-700 tysięcy złotych, które no dzisiaj nie ma ani w WPF-ie, ani w budżecie. No możemy to utwardzić, możemy ten ryneczek zorganizować, ale tylko i wyłącznie w oparciu o gruzobeton i utwardzenie gruzobetonem. Tylko i wyłącznie.
Mówię o tym ryneczku, dlatego że jak tutaj wszyscy widzą, mi się utworzył taki już dziki ryneczek przy chacie polskiej, czyli widać, że konieczność jest, na pewno zainteresowanie też byłoby duże, czyli już musimy w planach naprawdę już mieć to poważnie uwzględnione, żeby do tego dążyć. Jest potrzeba stworzenia takiego ryneczku.
No, ja Państwu tylko mówię, że my środków nie mamy i tych środków na razie nie widać, ani w WPF-ie, ani w budżecie. Jeżeli udałoby się na tyłach, znaczy dla mnie to jest dosyć oczywiste, jeżeli na tyłach, mówię o tej tylnej części działki po Państwu snyperkach, o tym zupełnie... 2000 metrów, tak.
No dobrze.
No, jakaś
Dyskusję otwieramy. Radny Pilas, potem radny
Koncepcja będzie chyba jakaś.
Ja mam pytanie do wójta Świerkowskiego.
Remes.
Wiosna w pełni, a zamiatarki nie widać, tak jakby gdzieś przymarzła. To pierwsze pytanie. Drugie pytanie. Już po raz drugi się zdarza, że odbiór petów jest opóźniony o jeden dzień. Czy nasza komunalka nie wyrabia, czy... Bo w określonych dniach wystawiamy, to oni odbierają na drugi dzień, więc coś... A to nieładnie wygląda, jak tak stoi całą noc.
Powiem co do pierwszej sprawy, którą pan radny mówił. Mówiłem miesiąc temu. Zima wszystkich zaskoczyła i o tej porze oczywiście już śniegu niekoniecznie. Natomiast zgodnie z regulaminem, który mamy podpisany z Zakładem Gospodarki Komunalnej, zamiatanie ulic, czyszczenie chodników, chociaż chodniki już ruszyły, bo druga zamiatarka, że tak powiem, jeszcze 2 czy 3 dni będzie czekała na części, chociaż to zamówione 3 miesiące temu z Łodzi. Natomiast te mniejsze zamiatarki na mniejszych ulicach już chodzą. Natomiast zgodnie z regulaminem w kwietniu wszystkie ulice będą pozamiatane z piasku pozimowego i tak dalej.
W kwietniu. W kwietniu.
W kwietniu, bo tak przecież regulamin przewidywał, że tak powiem, pan prezydent nie naciskał na firmę z Łodzi o dostawę tego, no ale myśmy też już dużo wcześniej o tym wspominali, że czas byłby rozpocząć. I w kwietniu na pewno wszystkie ulice zgodnie z regulaminem, te, które są przewidziane do zamiatania, zostaną zamiecione. Natomiast drugie pytanie było o pety.
OP, że z jednodniowym opóźnieniem.
Powiem szczerze, to dla mnie pierwszy sygnał, natomiast zdarzyło się w ostatnich 2 tygodniach dwie awarie pojazdów, a powiem szczerze, jest tego naprawdę tak dużo, że możliwe, że w przypadku awarii pojazdu, nie mając zapasowego, czy puszczenia ekipy zapasowej, że się zdarza. Sygnał jest, po prostu jeszcze tą sprawę jaśnię, natomiast to mówię, to są jakieś tam sporadyczne sprawy, ale faktycznie nieestetycznie to wygląda, zgadzam.
Tutaj, panie wójcie Świerkowski, z zaciekawieniem słuchaliśmy tego krótkiego fragmentu o tej nowej zamiatarce.
Nie, nie. Ta nowa zamiatarka jak każde inne urządzenie, nowa zamiatarka, ona jest, ale szczotki i pewne elementy idące po podłożu, one się wycierają. Po jednym sezonie są do wymiany, no taka jest prawda. Presko Łódź czy coś, no po prostu tak opornie coś to ostatnio tam idzie, o tak bym powiedział.
Radny Remes.
Dwa pytania do wójta Świerkowskiego. Kiedy rusza akcja na terenie gminy, gruzowanie i równanie dróg? I drugie pytanie, czy wiaty przystankowe już też będą montowane, bo ostatnio po tych dniach takich deszczowych, na tych dwóch przystankach w Złotkowie konkretnie, Sobocka, Lipowa, no to aż było żal patrzeć na tych ludzi. A wiem, że już tam coś się dzieje z tymi wiatami, że są zamówione, nie? A mieszkańcy ulicy Słonecznikowej w Złotkowie też alarmują, bo parkany to mają, tak jak ta droga jest, to tak wyglądają parkany.
Tak sąsiedzi się, panie radny, szanują, bo tam nikt inny nie jeździ. Ale to tak nawiasem tylko. Pierwsza sprawa, nie, bo jadą zbyt szybko, wiadomo, tam ciekawie nie jest. Równanie czy gruzowanie naprawy tych dróg będą przy sprzyjających warunkach. Mówię, myśmy zakładali, no nie da się w miesiącu zrobić i umacnianie dróg, układanie płyt, bo można w takich warunkach atmosferycznych to robić. Natomiast wilgotność, grunt musi mieć odpowiedniej konsystencji w sensie wilgotności, żeby można nie za suchy, nie za mokry.
I na pewno w kwietniu rozpocznie się, natomiast które ulice to pani Justyna, że tak powiem, ustala. Tak samo równanie dróg gruntowych, które w tym roku, tych śródpolnych, tak będę nazywał, mamy przewidziane raz. W roku było dwa, ale w tym roku jest raz. I na pewno to w kwietniu myślę, że zdążymy przynajmniej naprawić, znaczy, bo tam jest również naprawa tych już gruzowanych, czyli z uzupełnieniem i przewałowaniem. I w miesiącu kwietniu myślę, że zdążymy tą pierwszą czynność zrobić. Drogi śródpolne, na pewno nie jest to piekarnik, bo rolnik jak jedzie na pole, to jedzie co najwyżej ciągnikiem, więc i to będzie sukcesywnie. No, to są okresowe rzeczy, ale na to też czasu potrzeba. Tych dróg śródpolnych mamy 20 bodajże 8 kilometrów, tych do naprawy gruzobetonu, frezu asfaltowego mamy 32 kilometry już. Już nie wspomnę, bo inne idą w trwale zrobione. To troszeczkę czasu jednak zajmuje, prawda? Natomiast co do przystanków. Akcja montowania przystanków już się rozpoczęła. Pierwsze już wiaty stanęły i powiem tak, wszystkie przewidziane w budżecie, bo mnie kolega Janasik pytał również, jak tak wiata jest przewidziana i w miesiącu kwietniu wszystkie planowane powinny być założone.
Tam na końcu?
Taką mam wiadomość od pani kierownik i to będzie.
Jeszcze? Nie ma pytań radnych. W takim razie zamykam ten punkt i proszę Państwa, wolne głosy i wnioski. Pozostała jeszcze tutaj pozwoli pan sołtys Dłużewski.
Ja tylko krótki komunikat. W połowie lutego w Jelonku ruszyła szkoła komputerowa dla seniorów. To są zajęcia z informatyki. Wszystkich chętnych, którzy byliby zainteresowani, zapraszamy. Zajęcia odbywają się co środę o godzinie 18, trwają półtorej godziny.
Pytanie gdzie?
Odbywają się za darmo.
Pytanie Pani Marty, gdzie?
W Jelonku na ulicy Sosnowej 20 w pomieszczeniu, które wynajmujemy na godzinę
Pomieszczenie na godzinę.
z naszego budżetu.
Pana Krysiaka, no.
Mieszkańcy już uczestniczą od miesiąca, jeśli mieszkańcy Jelonka uczestniczą, a jeśli będą osoby z zewnątrz, serdecznie zapraszamy w miarę możliwości lokalowych. Dziękuję bardzo.
Kto z Państwa, uczestników sesji? Pani? Nie. Pan Dariusz Matysiak.
Matysiak, na ostatniej sesji zostało tak na początku opisane i nie przedstawiony powód rezygnacji mojej przez panią sekretarz, także chciałbym teraz przeczytać radnym, bo słyszałem, że były głosy. Składam rezygnację z pełnienia funkcji członka zarządu Rady Osiedla Biedrusko. Decyzję swoją uzasadniam tym, iż nie jestem w stanie zaakceptować decyzji podejmowanych przez przewodniczącą zarządu Rady Osiedla Biedrusko i z biernością władz gminy na łamanie statutu Osiedla Biedrusko. Z biernością na łamanie Statutu zgłaszałem ponad rok temu, że został źle złożony wniosek z priorytetu lokalnego. Rozmawiałem później z panią sekretarz na ten temat. Nic się nie stało z tym, nic nie zostało wykonane, żeby to naprawić czy odwrócić. Przesłałem do pani sekretarz ostatnio maila, też napisałem z wydrukami z protokołów sesji. Do tej pory też nie dostałem odpowiedzi, więc teraz do pana prośba, jako przewodniczącego rady, tak, aby zwrócił pan, czy przekazał komisji rewizyjnej o wyjaśnienie tej sprawy i przekazanie, żeby komisja rewizyjna przekazała taką informację z wyjaśnieniami na zebraniu osiedlowym w Biedlusku.
Ma pan jakiś wniosek, coś tam? Wniosek do mnie, do
Napiszę wniosek również z załączonymi mailami, które były wysyłane do pani.
Trzeba coś na piśmie.
Okej. No wie pan, do tej pory wysyłałem wszystko mailowo do pani sekretarz. No, nic się z tym widać nie dzieje, także teraz do pana prośba, zostanie panu korespondencja również przekazana. Chciałbym również zwrócić uwagę na, może tak łagodnie powiem, mijanie się z prawdą przez przewodniczącą Rady Osiedla Biedłusko, ponieważ również na ostatniej sesji zadałem konkretne pytanie i liczyłem na konkretną odpowiedź. Taką przeczytam może z protokołu. Tak, było tam zagospodarowane i między innymi był grill. Jest to kłamstwo. Nie ma w protokole takiej rzeczy. Także proszę też zapoznać się z protokołem z zebrania i wtedy wyciągnąć wnioski i wyciągnąć do odpowiedzialności osoby za to odpowiedzialne. Jeszcze jedno pytanie tylko do pana wójta. Tutaj może na ostatnim właśnie też zebraniu rozmawialiśmy na temat przeniesienia tej bramy przy parkingu. Czy coś, jakieś decyzje były podejmowane, jakieś rozmowy?
Jeszcze nie, ja mówiłem ostatnio, że w związku z moim wyjazdem pod koniec tygodnia i na początku tygodnia, bo ja w poniedziałek, wtorek byłem na Kongresie Oświaty, dopiero wczoraj miałem po raz pierwszy kontakt z panią Radomską, znaczy możliwość porozmawiania z panią Radomską. W związku z tym ta sprawa jeszcze jest w toku.
Okej, dziękuję.
Są śmieszne. Radny Stanisław Wróbel.
Ja do pana sołtysa Marka Dłużewskiego sugerowałbym coś takiego, żebyście państwo weszli w kontakt z zarządem naszego osiedla i poprzez zarząd poinformowali o tym, o fakcie tych zajęć mieszkańców osiedla Grzybowego.
To za wcześnie na święta, no. Chyba że ty chcesz.
Miałam bazę mailową.
My się komunikujemy przez komunikaty na skrzynki pocztowe, mailowe, także byłby to dobry tryb powiadomienia większej ilości mieszkańców.
Szkoda, że nie ma dzisiaj pani przewodniczącej.
Bo to jest skierowane też dla osób spoza osiedla, spoza sołectwa.
Tak, oczywiście.
A to jest tuż przy osiedlu, także
Osoby z osiedla Grzybowego już były zainteresowane, już pytały w zeszłym tygodniu.
Pięknie. Ale szersza informacja na pewno nie zaszkodzi.
Ile macie takich osób, panie Marku?
Proszę?
Ile jest tych osób na razie?
7 na razie.
O.
6.
Ale pytanie, sprzęt trzeba mieć swój?
Proszę?
Sprzęt.
W większości to są komputery przynoszone przez, laptopy przynoszone przez uczestników, ponieważ każdy działa na swoim oprogramowaniu, a mamy 3 dyżurne laptopy, jeśli ktoś nie ma, może korzystać.
Ciekawa sprawa, super.
Według oceny Stanisława Wróbla ciekawa inicjatywa. I nie tylko. Kto jeszcze wolne głosy i wnioski? Nie ma, nie widzę. W takim razie zamykam 45. sesję Rady Gminy Suchy Las. Dziękuję Państwu.